Cześć, z tej strony Rekin i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak odblokować tajną misję krówkową, czyli chyba najbardziej tajną misję w całym Minecraft Dungeons. Aby to zrobić, należy po pierwsze pokonać finałowego bossa, czyli Serce Kresu na obsydianowym szczycie. Jeżeli tego nie zrobicie, to po prostu te runy wam się nie będą pokazywać, więc musicie to zrobić. No i jak już mówiłem, jest to misja, do której są potrzebne tak zwane runy, czyli takie jak gdyby kawałki, jak gdyby, które można znaleźć we wszystkich poziomach. No i bardzo ważne, żebyście przeszli obsydianowy szczyt. Pierwsza runa znajduje się w creeperowych lasach, także tutaj sobie na początku pójdziemy. Kiedy już jesteście w creeperowych lasach, waszym zadaniem jest udanie się do takiego miejsca, gdzie trzeba uwolnić osadników. Ważne, żeby to było to miejsce na samym końcu, a nie to miejsce z jednym osadnikiem pod początek. A chodzi dokładnie o to tutaj miejsce, gdzie trzeba uwolnić dokładnie 5 osadników. No i tutaj na dole, po lewej stronie, znajduje się takie oto miejsce. Na mapie wygląda ono mniej więcej tak. Na początku klikamy guzik ukryty tutaj w tych kamieniach, no i otworzy nam się takie oto przejście, do którego wchodzimy, no i wtedy mamy tutaj taki jak gdyby dziwny widmowy most. Na samym końcu klikamy przycisk i z takiego portalowego czegoś wychodzi nam właśnie nasza piękna runa, którą oczywiście kradniemy, bo czemu by nie. O, proszę bardzo, runa ukradziona. Dziękuję bardzo. Kolejnym miejscem są nasze piękne, błotniste bagna, które są chyba drugą albo trzecią misją, jaką się w ogóle pierwszą przychodzi. Jest tutaj też pierwszy boss, więc będzie śmiesznie. Tutaj runa znajduje się praktycznie na samym końcu tej misji, więc trzeba sobie trochę pochodzić. W pewnym momencie znajdujemy takie charakterystyczne miejsce z takimi bagnistymi słupami. No i oczywiście naszą piękną arenę do walki z kociołkiem. Chodź, kociołku, no i nie ma kociołka. No i tutaj przy samych drzwiach prowadzących do samego wyjścia z misji znajdują się takie grzybki. To jest guzik, klikamy go. No i następnie otwiera nam się magiczne przejście numer któreś. Wchodzimy dalej i kolejna runa dla mnie, proszę bardzo. Ale fajnie. Kolejną naszą piękną misją będą dyniowe pastwiska i tutaj sytuacja będzie trochę łatwiejsza, ponieważ miejsce, gdzie znajduje się ten przycisk, leży dość pod początek całej misji. Tutaj wchodzimy na górkę i szukamy takiego bardzo charakterystycznego dla tej misji mostu, na którego końcu znajdują się takie dziwnie wyglądające cegły, które tak naprawdę są bramą i aby ją otworzyć, po prostu klikamy przycisk za tymi beczkami. Następnie wchodzimy i proszę bardzo, kolejna runa zdobyta. Kolejną misją będzie kaktusowy kanion. Tutaj znowu będzie to dość pod koniec misji, konkretnie przy takiej pułapce z niebieskim kluczykiem, więc tutaj znowu może być okazja do trochę nachodzenia się. I proszę bardzo, tutaj mamy naszą złotą bramę i tutaj zaraz obok mamy piękną pułapkę właśnie do niebieskiego kluczyku. Oczywiście nam się zamknie brama, ale tutaj za palmą mamy tak zwany nasz kolejny przycisk, klikamy go.
No i wtedy otworzy nam się przejście, które niestety jest za tą bramą, czyli musimy przejść pułapkę. Ale ta pułapka jest bardzo prosta tutaj akurat, więc właściwie nawet nie musiałem skończyć mówić, już zrobiona. Kluczyk nas nie interesuje, idziemy dalej. Klikamy nasz piękny przycisk i zbieramy runę, kolejna do kolekcji. Kolejnym naszym pięknym poziomem będzie pustynna piramida, czy tam świątynia. I tutaj tym razem nasz przycisk będzie znowu dość blisko wejścia, mniej więcej tak w połowie. Tutaj znowu szukamy złotej bramy, następnie idziemy trochę w prawo i tutaj klikamy magiczną latarnię, żeby nam się pięknie otworzyła. Przechodzimy obok złotego klucza i tutaj przy takim dziwnie wyglądającym miejscu za palmą jest ukryta dźwignia, którą oczywiście klikamy. Po kliknięciu otworzy nam się właśnie tutaj przejście. No i zbieramy kolejną magiczną runę. Kolejną misją jest oczywiście kopalnie czerwonego kamienia. I tutaj musimy szukać miejsca, gdzie przetrzymywani są osadnicy. Tutaj mamy jedno z takich miejsc, ale to nie jest to, ponieważ to, którego szukamy, ma 6 uwięzionych osadników, a tutaj są tylko 3. Oto miejsce, którego szukamy, jak już mówiłem, znajduje się tutaj 6 zamkniętych osadników. Miejsce, którego szukamy, znajduje się przy takim charakterystycznym osadniku, praktycznie na końcu tej strefy. I tutaj naszym zadaniem jest w redstone'u kliknąć po prostu tutaj guzik, który właśnie Wam pokazuję. No i zostaje nam otwarta kolejna magiczna brama. Kolejną misją jest płomienna kuźnia. Tutaj przycisk znajduje się praktycznie na samym początku misji. A tutaj mamy miejsce widoczne na samym początku gry, kiedy gra się włącza. W każdym bądź razie po prostu wchodzimy do kuźni. I tutaj na samym wejściu znajduje się taki oto nieżywy golem, który może być nawiązaniem do fabuły Minecraft Dungeons. Ale nie o tym ten odcinek, dlatego przechodzimy od razu do kolejnej dźwigni. Dźwignia ta znajduje się tutaj, przy wazonie. No i kiedy ją klikniemy, otworzy nam się przejście znajdujące się o tutaj. I kolejna runa dla mnie. Kolejna runa znajduje się w salach wyniosłego bloku. Jest to taka misja z tym charakterystycznym, dziwnym pomnikiem ojciec osadnika. Kiedy wyjdziemy już na nasz piękny dziedziniec, naszym zadaniem będzie skierować się w prawą stronę, tutaj po tych schodach, i na samej górze znajduje się taki oto róg, zagięcie, czy to cokolwiek to jest. Tutaj klikamy jedną ze zgaszonych pochodni. Kiedy już ją przekręcimy, otworzy nam się oto tutaj magiczne przejście. I kolejna runa dla mnie. Kolejną, a zarazem ostatnią runą jest runa znajdująca się w ostatniej misji związanej z fabułą, bez posiadania żadnego DLC, czyli obsydianowym szczycie. I tutaj runa ta znajduje się w takim dość osobliwym miejscu wewnątrz tych murów. Aby dostać się do tego miejsca, musimy znaleźć taką oto przerwę w murze.
do której oczywiście należy wejść. No i tutaj znajdujemy całą armię przywoływaczy i innych tym podobnych stworów. Naszym zadaniem jest znalezienie takiego oto dziwnego tutaj miejsca z półkami na książki. No i po prostu musimy pociągnąć za jedną z tych książek. A ono wygląda mniej więcej tak na naszej pięknej mapie. W pewnym czasie po prostu klikamy na jedną z książek i możemy udać się dalej. Co ciekawe, w tym miejscu nie ma takiego widmowego mostu jak w większości misji, a właściwie we wszystkich oprócz tej, tylko po prostu mamy takie oddzielne pomieszczenie. No i klikamy nasz piękny przycisk, aby znowu włączył nam się ten portal i ostatnia runa. Dzień dobry. I tak oto macie znalezione wszystkie runy, jakie tylko da się zdobyć. Teraz, kiedy zdobędziecie już wszystkie runy, waszym zadaniem jest udanie się za obozem na takie dziwne miejsce z tłokami. Następnie przechodzicie dalej i mijacie taki oto dość charakterystyczny, zrujnowany portal. Następnie udajecie się na dół, gdzie schodzicie takim dziwnym zagajnikiem z dużą ilością drzew. No i tutaj znajduje się taka oto katedra. Ja będę to nazywał katedrą, bo tak to wygląda i tutaj też możecie sobie opuścić ten most, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Także wchodzimy do naszej pięknej katedry. Czy co to w ogóle jest? To świątynia ludzi, którzy tylko grają w Minecraft. I tutaj na końcu klikamy ten oto złoty przycisk. Jeżeli macie już wszystkie runy, te, które odblokowaliście i tam jedną za ukończenie fabuły, to powinno wam się o tak otworzyć. I tutaj znajdziecie dwa obsydianowe cześciki i naszą piękną mapę umożliwiającą odblokowanie ostatniego tajnego poziomu. Także klikacie mapę i proszę bardzo, tajna misja, 3 zapytajniki odblokowana. I proszę bardzo, nawet już wam się tutaj pokazuje na mapie, możecie go nawet już teraz robić.